Znikający dzień główna postać Mateusz, trzydziestopięcioletni specjalista, który na co dzień zmagający się z nieokreślonym lękiem, odczuwa narastającą wewnętrzną niepewność i czasem epizodyczną utratę kontynuacji pamięci. Jego życie wydaje się usuwać fragmenty, których nie potrafi wytłumaczyć, zarówno w pracy, jak i w relacjach z bliskimi. Początek. Pewnego poranka Mateusz budzi się z niepokojącym uczuciem pustki. Przeglądając kalendarz na swoim telefonie, odkrywa, że wczorajszy dzień kompletnie nie odnotował się. Ani wpisów, ani zdjęć, ani jakichkolwiek notatek. Choć pierwszy impuls to zdenerwowanie, w głębi podświadomości tli się coś znajomego. Jakby to niedobytkowe wspomnienie miało być zbyt bolesne, by mogło zostać w pełni zachowane. Rozwój akcji, fragmentacja czasu. Mateusz zaczyna doświadczać dziwnych impulsów. Momenty z brakującego dnia nawiedzają go w postaci krótkich, niejasnych wizji. To, co powinno być normalną sekwencją zdarzeń, zamienia się w mozaikę fragmentów, które zdają się nie pasować do reszty jego życia. Psychologiczne rozterki w trakcie regularnych sesji u psychiatry pojawia się pytanie, czy zanikające dni są symptomem głębokiego zaburzenia dysocjacyjnego, wynikającego z przeszłych traum, czy też może ukrytym mechanizmem obronnym, który ma chronić go przed nie do zniesienia bólem, obsesja badawcza i introspekcja. Z każdym kolejnym dniem zagadka nabiera na sile. Mateusz dokumentuje swoje sny, sporządza notatki, analizuje każdy szczegół, który mógłby wskazać na powód wymazania pewnego dnia. Jego wewnętrzny głos zaczyna podsuwać pytania o autentyczność jego wspomnień. Czy to możliwe, że umysł wybiórczo usuwa bolesne doświadczenia, pozostawiając tylko fragmentaryczny obraz rzeczywistości? Konfrontacja z traumą w głębi podświadomości kryje się bolesna przeszłość, której Mateusz nie potrafił do końca przetrawić. Może to strata bliskiej osoby lub wydarzenie, które zburzyło jego poczucie własnej wartości. Zanikający dzień staje się symbolem tego, czego umysł nie chciał zaakceptować. W miarę jak zaczyna przypominać sobie szczegóły, lęk przeistacza się w obsesję poznania prawdy, niezależnie od kosztów emocjonalnych. Kulminacja rozważania nad naturą pamięci. Kiedy rzeczywistość zaczyna pękać w szwach, a granica między tym, co zapamiętane, a tym, co wymazane, staje się coraz bardziej rozmyta. Mateusz zmuszony jest zmierzyć się z fundamentalnym pytaniem. Czy czas, a w szczególności pamięć, jest obiektywną rzeczywistością, czy jedynie podatną na modyfikację konstrukcją ludzkiego umysłu? Terapia jako lustro duszy. W sesjach terapeutycznych, gdzie z każdą rozmową dochodzi do głębszej egzystencjalnej refleksji, bohater dochodzi do wniosku, że zanikający dzień może być zarówno ostrzeżeniem, jak i szansą na odrodzenie.
się okazją do pogodzenia się z najciemniejszymi zakamarkami własnej psychiki. Zakończenie finał pozostawia czytelnika z wieloma pytaniami. Czy Mateusz zdoła zintegrować swoje rozszczepione wspomnienia i zaakceptować traumę, która zdawała się być wymazana? A może rzeczywistość, w której żyje, jest jedynie projekcją obronną jego umysłu, a znikający dzień to tylko symptom głębszej psychologicznej dezintegracji? Otwarte zakończenie sprawia, że historia zmusza do refleksji nad granicami ludzkiej pamięci, kondycją naszej psychiki i sposobami, w jakie próbujemy się obronić przed bólem. Dalsze ścieżki rozwoju. Symbolika i metafory. Możesz wykorzystać zanikający dzień jako metaforę dla utraconej młodości, niewypowiedzianych żalów lub niezauważonych strat, które stopniowo kształtują naszą tożsamość. Interakcje z otoczeniem. Rozwiń wątki relacji Mateusza z bliskimi. Może ktoś inny również doświadcza fragmentarycznych wspomnień, co mogłoby wskazywać na szerszy problem społeczny lub eksperyment psychologiczny na większą skalę. Napięcie między subiektywną a obiektywną rzeczywistością. Możesz zbudować atmosferę napięcia i niepewności, gdzie sama istota czasu i pamięci staje się centralnym, prowokującym do refleksji tematem.